Siemanko, z tej strony TheDestro, a gram dzisiaj z...
Cutlett, witam wszystkich.
No i tak, przechodzimy trzecią misję w Battlefieldzie trzy w kooperacji. Yy, misja o nazwie Ewakuacja, poziom trudności normalny. I jedziemy.
Dobrze, mamy uratować jakiegoś almudżyna.
Dobra. Pamiętaj, że ja zawsze...
Boże, proszę cię, włączyłeś alarm.
Kurde!
Cienia się.
Mam cały czerwony ekran.
Okres masz. Mhm.
Życie.
Jest nowelą. Ja tu jest murzyn! Gdzie są murzyny? Rozwalę każdego po drugim.
Ty co we mnie strzelasz? Ja mówiłem...
No i tam.
Nóż w karkach, ty we mnie strzelasz. Bomba combo!
O, du, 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 du. Yo, nyga! Dobrze, przytulę cię. Ej, patrz! Stoję mu na głowie. <laughs> Jakie bugi! Ej, wiesz, że ma życie. Ej! Ja też.
Dobra, jedziemy, ziomuś. Lecimy.
Czemu wszystko rozwalasz? Aha, nie w tą stronę. Widzisz? Let's go.
Puścić!
Wow.
Ej.
Co?
Strzel... Dobra, nie, nic, nic, nic. Chodź, lecimy.
Dobrze. Kurczę, długa ta droga.
Gdzie ty, debilu, poszłeś?
<laughs> Ale po, no, powrotem drogą.
Tu są drzwi zamknięte!
Jak drzwi to za rakietę? Otwórz je!
<laughs> Nie da się?
Co? Wyważę to! Aaaa.
Nie, dobra, nie ma. Ej! Ten garaż się też zamknął.
LOL! Poważnie muszę iść naokoło jakoś?
<laughs> No.
Nie!
Ej, tutaj, a jest otwarty ten garaż, no chodź.
Jest otwarty?
Pomyliło mi się. No, myślałem, że to był tamten. Dobra, chodź tu szybko, bo nie mogę misji dalej robić.
Dobrze.
Jaki? Nie jest otwarty.
Jest otwarty!
Nie jest otwarty.
No to przyjdę po ciebie. Chodź tutaj. Hop, hop. Lecę po ciebie.
Poczekaj, gdzie ty jesteś? Hmm. Też idę po ciebie. Jojo.
Fuck. Chodź tu.
Eee, Cattle, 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 where are you? Osiema.
No i lecisz tu, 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 tu.
Dobra, lecę tu, tu, tu i tu i tu, jeszcze raz tu i tu.
Tutaj skręcasz w lewo, prawo, prosto w drzewo.
Dobra, a drzwi się liczą jako drzewo?
<laughs> Biegnij za mną po prostu.
A tędy!
Ślizg. Dobra. Lecimy.
Dobrze jestem.
Ja wezmę snajpę.
No.
Nie, nie mogę mieć. Tam później snajpę sobie wezmę. Dobra. Dobra, ruszać się.
Dobrze, jedziemy, jedziemy, idziemy, idziemy.
Jeb!
Jeb! Ej, właśnie, ammo zapomniałem uzupełnić znowu.
Ej, ty prawie dedłeś.
No, tuż nade mną, kurde, R P G walnęło.
No to jest zajebiste.
Ja jestem zajebisty. Let's go. Tu.
Ja idę... Kurde.
O, dub, dub, dub.
Jeszcze mnie auta zablokowały. Dobra, ja tutaj stanę. Ja jestem z prawej strony, ty tam osłaniaj lewą, spoko?
Dobrze. Czyli ja muszę iść na lewo.
Jesteś po lewej.
No już poszedłem, no. Gdzie dać? Skurczybyki.
Dobra. Ej, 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 ty, ziomek, nie zapytasz się.
Nie.
Mu taki koleś przede mnie zabił. Ale ja go szybciej zabiłem. Dobra, idziemy do przodu, bo tu nikogo nie ma.
Nie są z lewej! Przyszli teraz.
Dobra, to ci tam pomogę.
Uuu, nie!
Gdzie? Jest tam ktoś? To chodź tu do mnie.
Nie, da, za daleko jestem. No chodź ty tu chodź do mnie, jesteś bezpieczny tutaj. Nie wiem, jaki cudem mnie tu zabili.
Chodź tu.
No nie pójdę takiego kawałka.
No chodź. No.
Ej, nie trzeba we mnie, bo jeszcze zetniemy.
<laughs> Dobrze.
Raczej ja dednę.
A nie no, to też my de ja będę no, no. Logika.
Dobra, biegniemy.
Już wszystko?
No. Tutaj jest ten chiński sklep, w którym muzyka gra. Ale bieda. Piszczą. Pi piszczy bieda.
Chiński? Myślałem, że, myślałem, że jesteśmy u islamistów. U, posuwa mnie.
Mnie też. O.
U, ach. U.
Dobra, teraz się tu nie wychylaj.
Ja się nie wychylam.
No to dobrze.
Czy ja kiedyś się wychyliłem? Powiedz mi.
W życiu.
No.
Pięćdziesiątkę straciliśmy. Ciekawe, że sześćdziesiątka żyje.
Bo to sześćdziesiątka, nie?
No gdzie oni są? Tu nikogo nie ma.
Jak tu nikogo nie ma?
O, je, zjadłem.
W tym podziurawionym budynku są.
Ja tu na nikogo na... O, dobra. Je, tam czterech, pięciu, sześciu, ośmiu, dziewięciu.
Ty bierz tą prawą stronę.
No spoko.
A, dead eye.
Nie dednij tam.
Dead headshot. Ja mówię dead eye do wroga.
No ale żeby ty nie dedłeś.
No, proszę, proszę cię.
R P G tam gdzieś leci.
Fuck, czemu we mnie R P G znowu wali? No nie no. Nie lubią mnie.
Murzyn.
Rasiści. Gdzie to R P G? Nie. O, chodź tu do. Biorę ci mordę. Co ty na mnie świecisz tą latarką?
Dobra. Wszyscy daddy? Ej, tu jest koło mnie.
Nie, jest. No to jest, jeśli jest koło ciebie, zabij go. Jest dead.
Fuck.
Żyjesz?
No żyje, ale o mały włos. By dedłem.
Dobrze, idę między naszych. Albo... Wygram to. Jestem zwycięzcą. Ach, kurde, dead eye.
Nie ma już tu nikogo.
Nie są jeszcze.
Tam jest.
Dead headshot, kurde.
Już nikogo nie ma.
Nie wiem. Znowu? Jak możemy jeszcze raz stracić pięćdziesiątkę?
A, wsiadamy do pojazdu jak wipy.
Ognia z tej pięćdziesiątki. Słyszysz ognia?
No. No ciśniesz tym. Murzyn.
Co? No jedę.
Murzyni zawsze z tyłu.
Nie. To, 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 to dobrze, wy pójdziecie na pierwszy odstrzał.
Nie, przed nami pójdą na pierwszy odstrzał.
Ale później jak dedną, to to to... O, o wilk, o tym mowa właśnie.
A! Wszyscy deadly.
No nie wszyscy. No i to jest broń! Nie jakiś szajs.
No właśnie.
U, ale poleciał. Ej, patrz, zwiesił się.
Murzyn na pierwszy ogień idzie, nie?
Nie. A, nad nami są... Jak wszyscy polecieli. Nie, na pro.
Ej, jak oni spadają ty z tych dachów? Raczej przedtem spadali z tych dachów tak dziwnie.
Droga zablokowana.
Jak nie zobaczysz?
Odblokuję ją.
Dobra. Cutlett już podłoży tam C cztery. Rozwalił to wszystko.
Podłożyłem.
Tak jest.
Ruszyłem.
Je, tu w R P G we mnie. Ja jestem w pojeździe.
No, osłaniaj, osłaniaj mnie. Jest tu ktoś jeszcze?
Nie, chyba nie ma. Wsiadaj do pojazdu i jedziemy dalej.
Dobrze, idę, idę. A gdzie jest ten z R P G?
Dobra, wsiadaj.
Znowu mnie nawalę z R P G. Zawsze murzyna R P G. No nie no, oni ma jakąś obsesję na...
Ej, mój... Ej, mój pojazd się pali! O kur...
O fuck. Gdzie jest ten R P G?
Nie wiem, nie wiem, ale wiem, że się palę. A ty się palisz?
Poczekaj, zobaczę. No trochę.
A czemu ja się palę? A widzisz, jak ja się palę?
Ej, ty się gorzej palisz chyba ode mnie nawet.
No bo ja stałem w miejscu i we mnie strzelali z R P G.
Lol. Dobra, mam nadzieję, że przeżyjemy. Jedna parzanina.
Dobra, jedziemy niech tu wszystkich.
Jo. O lol.
Wysiadka już! Szybko, bo wybuchnie. A to są moi, a ja w nich chciałem strzelać.
Kurczę, gdzie ty jesteś?
Tutaj, w budynku.
Dobrze. Idę koło ciebie.
Boże, ile tam jest ludzi na tych balkonach. Snajperka by się przydała. Jest tu snajpa?
Nie wiem, ja mam snajpę.
No to iść, niech tam zabijać, a ja...
Albo nie, to nie snajpa, sorry, jednak nie.
A ja mam snajpę.
Fuck! Ej, dobra, musisz mnie uleczyć, ale tak, żeby nie dedliśmy.
Proszę cię, muszę uciekać na chwilę. Jest, dobra, żyję.
To dobrze.
Murzyn ocala.
Tak jest.
Dobrze. O Boże.
Mam snajpę, więc ich wszystkich tam przeoram tak, że się zestroję.
O, gin.
Ej, oni tutaj są!
Ej, oni tutaj są!
Chodź tu do mnie.
Reanimuj mnie, reanimuj mnie!
Chodź. Chodź tu do mnie! Do rogu!
Nie mo...
Nie możesz... Tyłem się chodzi. Szybko! Fast!
A.
No stój w miejscu, stój. Ej, wiesz, że na ciebie pięć osób <laughs> poszło. Jak to fajnie wyglądało, musisz to zobaczyć.
No dobrze, jak stawisz odcinek.
Spoko.
No fuck! Ledwo się wychylam, oni mają snajpy, a my to co? Ej, właśnie zrób mi plecy.
A nie, patrz. Nie, spokojnie.
Lol.
Jak to trzymać ogień? Trzeba nich wszystkich wyorać.
Właśnie.
Ej, mamy trzymać ogień, nie wiem, czy to jest prawda, czy nie.
Nieprawda, popatrz, on strzela dalej.
No to nie, nie ma ognia.
Jeb, cała salwa poszła na murzyna. Fuck.
Nie wychodź tam.
Ej, oni tu są. Dub, dub.
Ej, tylko nie wychodź tam za daleko.
Spokojnie. Panuję nad sytuacją.
To dobrze.
Kurde, ale... Oni są wszędzie na budynkach.
Dobra. No to dobra. Jak masz czerwony ekran, pamiętaj, żeby się schować, bo...
Ciągle są schowane.
Ja nich wszystkich teraz ze snajperki zdejmę. Chyba.
No. I gdzie oni są?
W tym jeszcze jednym budynku.
Poczekaj, gdzie tu są nasi... Dobra.
Fuck, boję się wychylać, żeby...
Wszedł.
Jak to przodu? Stój mi...
Nie bój się, atakuj! Fuck, dobra, bóję się.
No to chodź, mu teraz do mnie masz przyjść.
Dobra, idę. Ech.
Mówię ci, że ostrożnie.
Nie moja wina, akurat, a samochód wy, wybuchnął, moja ochrona. Mój ostateczny bastion. Ej, chłopie, może chodź tu, bo już mi kurde ponad jedna czwarta poszła.
No, ale tu już jesteś, no dobra.
Dobrze.
Wytrzymasz?
No. To...
Schowaj się szybko.
Nie wkurzyłem się.
<laughs> Nie wkurzaj się, bo...
Tak. Powalili, zadarli z niewłaściwym murzynem. Gdzie oni są? Rozwalę ich.
<clears throat>
No, zajebiście.
Gin, szmato.
Jeszcze tylko parę osób i już... Już koniec. To gdzie oni są jeszcze? A tam jest Sfelu góry. Jeszcze żyje. Raz go trafiłem i przetrwał ten pocisk. Ciekawe. Teraz tam wychodzą chyba z lewej.
Z lewej?
Nie wiem, z której wychodzą. Gdzie oni są?
Nie, nie wiem. Ja zwykłą bronią rozwaliłem całe ten... Jakieś worki. Jeb, R P G!
Dobra, ja ogarniam, gdzie oni są.
Ej, oni są po lewej.
Tak?
Tam. No.
Na budynku czy nie?
Nie.
To uważaj na R P G. Jak R P G leci, to weź. Zmieniam miejsce.
Jestem za koszem. O, tu pisze, żeby nie palić. No smoking. Palę to.
Gdzie oni są? Ja normalnie.
A!
Musisz do... przyjść do mnie.
Boże, gdzie ty jesteś?
No w tym budynku. Albo zaraz tam przyjdę, tylko... Podejdź tu bliżej i zaraz przyjdę. Ej, fajnie, że ludzie są za tobą.
O fuck. Wiem, ale ja ich nie widzę, jak są za mną.
Dobra, idziesz tam, ja tam podejdę. Dobra, szybko, szybko, fast. Tutaj jest auto, no, jedziesz.
Chodź. No idę z auto właśnie.
No. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, dobrze, że R P G tu nie spadło. Bo było przerąbane. Słyszysz to?
Proszę.
Czy ty to słyszysz?
No słyszę. Helikopter. Właśnie mi się ammo zaczął na kończyć.
Jest! Skoń... Skończyliśmy.
Jeb.
Yeah!
Jak poleciał, nagrał. Powiedz, że to nagrałeś. Powiedz, że to nagrałeś, jak poleciał tam.
Wszystko nagrane.
Yeah. Ja tu.
Czy ty to widzisz?
Tak.
Skończyliśmy misję.
Jest, jest, jest. Ja chcę do domu, ja chcę do domu, ja chcę do domu, ja chcę do domu.
Ja też.
No chodź, chodź. Pół życia ci zostało. Yeah. Nazwali go V I P-em. Zakładnika, dobra.
Jest.
Udało się.
Dobra, ziomeczki. O, pobij swój życiowy rekord.
Mój te, ja też.
Dobra, ziomeczki, to dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że trzeci odcinek się spodobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No to cześć.
Na razie.